Skrzek dograł się na fita Rabenowi. Czajcie to? Naprawdę to się stało. Naprawdę to się stało. Raben i Skrzek, rozumiecie? Raben ma feat z widzem. Pośmiertny feat, także posłuchajmy sobie tego. Oczywiście nie całego, bo większość się pokrywa, ale przynajmniej tej najważniejszej części. Proszę bardzo, jak się usadowił obok Rabena, ładnie. Fajnie podśpiewuje tutaj.
Czasem życie nie układa się tak, jakbym chciał.
Fajne to podśpiewanie jest.
Walczę z losem, tylko czemu wiecznie?
Super to pasuje.
Kiedyś spałem znacznie mniej, dzisiaj nie chce mi się wstać, bo mam takie piękne sny, a życie to chmura, tu cyk paliwa brak, wciąż jest samo uznanie i
I tutaj leci zwrotka Rabena. Tu się nic nie dzieje.
Yo.
Okej.
chmura, tu
Panie i panowie, Skrzek na ficie. Sprawdźmy to.
cyk paliwa brak, miałem lecieć to the moon.
Yo. Ciągle leciałem to the ground, choć miałem po chmurach. Błądzę stale po mych snach, chociaż sen to trutka. Choć dalej nie mogę spać, ciągle gonię szczęście. I zostaję z tym sam, kto mi poda rękę. Dla nich to bezsens, ta cała moja droga. Wieczne pretensje, mało miłego słowa. Wierzę, że to jest testem, za ścianą góra złota. Lecz teraz jestem więźniem celi zwanej głowa. Nie jestem pretendentem, ale dobrze wiesz, że to mi się należy korona. Należy się nagroda, chociaż już spadam z kolan. Mówili, jesteś z innej bajki, bo oni grają w sitcomach. Skrzek.
Były chwile, że była radosna, chwile, kiedy już nie chciałem żyć.
I co, spoko? I jeszcze tu podśpiewuję.
Jest, czuć się świetnie.
I w refrenie też. Także posłuchamy sobie.
Mając pół miliona smutnym być. Kiedyś spałem znacznie mniej, dzisiaj nie chce mi się wstać, bo mam takie piękne sny.
I wszyscy śpiewamy.
Byłem już tak blisko chmur, a tu cyk paliwa brak. Miałem lecieć to the moon, a lecę to the ground. Chociaż staram się za dwóch, robię wszystko, co się da. Ciągle walę głową w mur, prawie sięgam dna. Byłem już tak blisko chmur, a tu cyk paliwa brak. Miałem lecieć to the moon, a lecę to the ground.
Pięknie. Arienak pisze, nieironicznie ogień. Hejterzy powiedzą, że to AI cover. <laughs> Jakoś bez emocji poleciałem, pisze Skrzek. Skrzek, jest dobrze, jest dobrze, jest fajnie. Powiem ci tak. Wysłałem link, wysłałem. Dykcyjnie w niektórych momentach, jak chcesz posłuchać opinii pseudoeksperta, dykcyjnie w niektórych momentach może być lepiej. Na pewno mix i mastering chyba nie miałeś w ogóle, tylko tak, bo tak luźno poleciałeś. Ale tu też troszeczkę kompresja być może jest nie tak, ale jeśli chodzi o tekst, Na tyle, na ile go rozumiem, a rozumiem go w 90%, to jest dobrze. Jest fajnie, a przede wszystkim to, co jest fajne, że ty już lecisz powoli na podwójnych. Mr. Goody tego słuchał i mówił, wow, bo jakby Mr. Goody coś tam miał wspólnego z pisaniem tekstów i ja też oczywiście. I jak tego słuchał, to mówi, wow, gość już nawija na podwójnych. I był nawet pod wrażeniem, że w tak młodym wieku już kminisz to, do czego na przykład Raben <laughs> dotarł dopiero na drugiej płycie. A już tak na poważnie to dopiero teraz ja dotarłem, żeby już to wymasterować i żeby te rymy niemalże wszędzie były co najmniej podwójne, żeby to naprawdę była jakość. Tobie się to udaje już teraz, więc potencjał masz duży. I coś jeszcze miałem powiedzieć. A, ale chyba najfajniejsze w tej twojej nawijce, według mnie, jest twoje flow. Nie wiem, czy widziałeś, jak ja się bujałem tutaj. Pewnie widziałeś, ale takie momenty, kiedy ty coś tam nawijasz i nagle kto mi poda rękę, to świetnie wjeżdża. I to trochę zmienia tutaj dynamikę tego utworu. Jest tam parę takich momentów. I na przykład jest nie jestem pretendentem, pauza, ale to, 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 to. I fajnie to wchodzi. Im częściej zmienia się to flow, to słuchacz nie wie dlaczego, ale mu to jakoś siada jakoś tak fajnie, że może się bujać, nie? Do tego. Właśnie przez to, że to flow się zmienia. Ludzie nie wiedzą, dlaczego im się coś podoba. Głównie dlatego. No i dlatego, jeśli jest dużo rymów, to też przez to. Więc warto, warto. Ja na tej płycie nowej, co teraz wyjdzie, co chwilę zmieniam flow. Staram się co 4 wersy, max co 8. I mam wrażenie, że naprawdę dałem się wszystko i ciekawe, co o tym powiecie, ale Skrzek, brawo, mi się bardzo podoba, dzięki za to. A, jeszcze wam pokażę. Napisałem tu komentarz, wow, tego się nie spodziewałem, super, Skrzek, bardzo fajna zwrotka. I Luboczek napisał właśnie, piękne są te momenty, jak śpiewacie obaj naraz. To prawda, to prawda. Bardzo fajne te chórki. No i Skrzek napisał, dzięki, właśnie myślałem, że to będzie taki fajny efekt. I wyszło bardzo fajnie, także props, Skrzek, dzięki. I pozdro. Zobaczmy, co ludzie piszą na temat twojego wykonu. Dobra robota, bardzo dobra robota. No właśnie, brawo Skrzek i Madzia wysłała serduszka. No i widzisz, masz propsy, Skrzek, masz propsy od ludzi. Spokojnie, u mnie dykcja też, zobacz sobie kawałek, znaczy u mnie, u Rabena na przykład zobacz sobie kawałek odklejka. Tam są ze trzy takie momenty, gdzie Raben się wywala z tego bitu, że tam, czy dasz radę zagrać dziś oba koncerty, to jest tak wydukane, że mało Raben, tak słyszałem z opowieści, mało nie popuścił po prostu, bo tak się, czy dasz radę zagrać dziś oba koncerty? Jest tam dwa albo trzy takie momenty, których Raben gdyby żył do dzisiaj, to by się do dziś wstydził, nie? Że kurde, mogłem to zrobić lepiej, mogłem trochę innych słów użyć, ale to człowiek się rozwija, nie? I także Raben też dykcyjnie rzadko, ale zdarzyło mu się dać ciała, także się nie przejmuj, to się człowiek wyrabia. Wydaje mi się, że na płycie Życie to nie bajka nie ma już takich momentów. Mam nadzieję. A jak ktoś wyłapie, no to niech mi da znać, ale liryka siada mocno, pisze Goody. No, też tekst fajny, no. A miksować sam sobie zmiksowałem, ale nie za bardzo ogarniam, więc pewnie dlatego. Wiesz, gdzie jest największy problem? Na cichszych partiach. Coś tam mówi, że... Czekaj, tu jest tekst, nie? O! Jest... Choć dalej nie mogę spać, ciągle koniec szczęście. To jest za cicho, nie? To powinieneś trochę głośniej. Nawet jeśli to jest specjalnie zrobione, że ciągle gonię szczęście i zostaję z tym sam, kto mi poda rękę? To jest fajne, ale to też musi być słyszalne, nie? To tam na przykład widzę taki mankament. Dzięki Rabo, pozdro. No pozdro, Skrzek. No fajnie, fajnie, <laughs> że się dograłeś, nie pytając, co na to Raben, ale jak Raben miałby się wypowiedzieć, jak nie żyje. Także coraz lepiej mi idzie z dykcją, chodzę na lekcje muzyczne powiązanie z dykcją i na chór. Super, Skrzek. Powiem ci ciekawostkę. Raben był na lekcji śpiewu przed... jak miał nawinąć właśnie To the Ground zaśpiewać albo dziewczynę z Tindera, to autentycznie poszedł na lekcję śpiewu, żeby spróbować to zaśpiewać najlepiej jak się da, no bo ani Raben, ani ja niestety nie jesteśmy super uzdolnieni wokalnie. Oczywiście ogarniamy rytm, na szczęście ja chodziłem do szkoły muzycznej w końcu, rytm, umiem zaśpiewać do re mi fa sol i tak powtórzyć parę dźwięków, ogólnie mam słuch, ale wokalnie no nie jestem Celine Dion i on też nie. No ale właśnie Raben chciał jak najlepiej to zrobić, nie? Przyłożył się i nawet też poszedł na lekcję, także to jest fajne, jak się artysta stara dla słuchacza coś zrobić więcej. Skrzek, fajną masz stylówkę, rób to dalej, za 5-10 lat kupię twoją płytę. Pisze Mr. Goody. No ja się podpisuję pod tym.